W ubiegłym tygodniu wspominaliśmy o jej medalu Mistrzostw Polski w biegu na tysiąc pięćset metrów w kategorii do lat dwudziestu trzech. Aleksandra Bereśniewicz, bo o niej mowa, po raz kolejny zaprezentowała się z bardzo dobrej strony. W tym tygodniu przyglądamy się, jak poradziła sobie w meczu reprezentacji do lat dwudziestu trzech między Czechami, Ukrainą, Węgrami i Polską. Rozgrywany na stadionie A W F-u w Krakowie tak zwany turniej Nadziei Olimpijskich był okazją na sprawdzenie swojej formy w rywalizacji międzynarodowej. Zawody zgromadziły najlepszych sportowców młodego pokolenia, a wśród nich także biegaczkę z Krosna Odrzańskiego, reprezentującą obecnie barwy klubu z Poznania.
Siedem zawodniczek, po dwie Polki, po dwie Czeszki, Ukrainki i jedna reprezentantka Węgier z imponującym skądinąd rekordem życiowym cztery piętnaście zero cztery Agnes Musil. Inna sprawa, że to jest czas z hali zawodniczki, która jest właśnie halową mistrzynią Węgier i wtedy ten rezultat wykręciła.
W sportowej rywalizacji wzięło udział blisko dwustu pięćdziesięciu lekkoatletów z czterech krajów. Aleksandra Bereśniewicz po raz kolejny potwierdziła swoją wysoką dyspozycję i zwyciężyła w biegu na tysiąc pięćset metrów, dodając ważne punkty do dorobku Polski. Wynik cztery minuty dwadzieścia sekund i siedemdziesiąt dziewięć setnych jest nowym rekordem życiowym zawodniczki.
Od samego początku prowadzi reprezentantka Węgier, teraz ma za swoimi plecami polski duet Bereśniewicz, także dobra końcówka i ona wyprzedzi Stępniak i co więcej też niewykluczone, że dopadnie Agnes Musil. Kapitalny bieg Aleksandry Bereśniewicz i to właśnie reprezentantka Polski wygra z rekordem życiowym.
Ostatecznie reprezentacja Polski wygrała cały międzypaństwowy mecz lekkoatletyczny. Drugie miejsce zajęli Czesi, trzecia była Ukraina, a Węgrzy zajęli czwarte miejsce.